Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taki filmik będzie. Mam taką furę Renault Clio dwójkę. O Jezu, jak to jest to siedzenie zrobione. I taki mamy problem mały. Znaczy nie wiem, czy mały, bo tu jest parę rzeczy do zrobienia. Typu gdzieś mocowanie nad... Kurde, z tym radiem. Jak to się wyciąga, wyłącza. Gdzieś tłumik się urwał na mocowaniu. Ale to jest pikuś. Drugi temat jest taki, że kończy się sprzęgło, w zasadzie go nie ma. Trzeci temat jest taki, że coś się dzieje z ABS-em. I teraz tak, jeżeli jedziemy sobie tam wolno do jakiejś tam prędkości, nie wiem, jakiejkolwiek, aby poniżej, o Boże, pasy, poniżej 40 i zaczynamy hamować, to czujemy pod pedałem hamulca taki myk, jakby nam się ABS załączał, gdzie koło nie łapie żadnych poślizgów. Sprzęgło jest tragiczne. Pracuje nam normalnie ABS, przerzuca. <clears throat> I teraz jeżeli się rozpędzimy do 40 na godzinę, czekajcie, tutaj to mi się chyba nie uda, muszę stąd wyjechać.
One budzą wiele wątpliwości i uważam, że jest to przesłanka, która w rozumieniu moim przynajmniej była poszukiwana w kontekście tego, żeby wzmocnić mieli taką komfortową sytuację do pracy, ponieważ dzisiaj przy całej tej sytuacji pandemicznej.
Cały czas przerzuca pedałem, <clears throat> jakbyśmy hamowali na lodzie z ABS-em. Jak to się wyłącza te badziewie? Natomiast jak przekroczymy prędkość 40 na godzinę, Nie wiem, czy to słyszeliście. Te przerzucanie tego ABS-u. Teraz się nie zapaliło. Ciekawe czemu. O, zapaliło się. Przekraczamy tam 40-50 na godzinę. Zapala nam się kontrolka ABS-u i kontrolka serwis. No i ABS już nie działa teraz, tak? I oczywiście do momentu, jak zgasimy motor, czyli zgasimy, przekręcimy stacyjkę i zapalimy go jeszcze raz, to ponownie nam wszystko gaśnie.
Tutejszych mediów to nowe zamknięcie Luwru i innych sławnych muzeów.
O, nie zgasło.
Zostańcie z nami, bo w kolejnych faktach między innymi oryginalna aplikacja
Zgasło. Nam wszystko gaśnie i ponownie załącza się ABS przy hamowaniu normalnym. Natomiast jak przekroczymy te 40, to ponownie zapala się kontrolka ABS-u i serwisu. I teraz ABS-u już nie ma. I teraz powiem Wam coś żenującego według mnie, bo samochód był u dwóch mechaników, albo pseudomechaników, nie wiem jak to nazwać. Po podłączeniu komputera oczywiście nie ma żadnego błędu i nic się nie pokazuje u tych dwóch panów mechaników i panowie doszli do wniosku, że trzeba jeździć, dopóki ta kontrolka po wyłączeniu silnika i zapalenia go od nowa będzie się paliła non-stop. Wtedy będzie wiadomo, gdzie to szukać i gdzie to znaleźć. Natomiast ja podłączyłem pod komputer, oczywiście nie ten swój, który jest na filmiku, tylko pod komputer u znajomego i wyświetlił się komunikat, że koło lewe przód, koło prawe przód, <clears throat> uszkodzenie mechaniczne lub elektryczne czujnika ABS-u. I teraz wiecie, mnie to nic nie mówi tak naprawdę, bo ja nie jestem żadnym mechanikiem. Natomiast po przewertowaniu wiedzy, jaka jest w internecie, wychodzi mi na to, że muszę najpierw sprawdzić koronki na przegubach i połączenia elektryczne między czujnikiem a kostką i ewentualnie czujniki, czy nie są popękane.
Więc się za to wezmę i zobaczymy, czy mi się to uda znaleźć. Bo tak naprawdę, jeżeli bym ogarnął ten ABS i by się okazało, że jest dobrze, no to później będziemy dalej naprawiać. To jest jakby temat najważniejszy, który muszę ogarnąć. No i tyle. Wjeżdżam na podwórko, bierzemy się za robotę. Teraz Wam coś pokażę jako ciekawostkę. Kurwa. Samochodem jeździ moja kobieta. Nie? Bagnet jest czysty. Wkładamy. Wyjmujemy. I kuźwa dalej jest czysty. Także nieźle. Oczywiście jest trochę mojej w tym winy, bo mógłbym od czasu do czasu jej to sprawdzić, ale ona u mechanika serwisuje, bo ona nie może mi dać samochodu, żebym go posprawdzał na dłużej i takie tam. Więc mechanik go naprawia. Kurwa mać. A skąd ten olej tutaj? Dobra, zaraz zobaczymy, ile wejdzie. Coś tam mam oleju. Nie za dużo, ale coś. Tutaj mam w bańce ponad litr. Zobaczymy, czy w ogóle się pojawi na bagnecie. No i weszło tego oleju z litr z hakiem małym. No i całe szczęście. Minimum jest, czyli się pojawił. No to tak można powiedzieć, Na ostatnią chwilę, że tak powiem. Tylko Renault, kurde. Tu jest strasznie zalane w tym kielichu olejem. Nie wiem, czy to z odmy tak do piernicza, czy jak to jest tu rozwiązane. Muszę to pokminić. Dobra. Weźmy się za ten ABS. Kurna, to w ogóle jak to było? Tak. Koło jest podniesione. Sprawdźmy, jak wygląda pierścień na przegubie. Na pewno jest skorodowany zdrowo. Zobaczmy, co nam to pokaże. No widzicie? Tu jest pęknięty. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. I to jest nasz ból dupy, jeżeli chodzi o ABS, przynajmniej na tej stronie. Więc z tego, co wiedza, że tak powiem, internetowa mi pokazała, to można wymienić sam ten pierścień, ale ja się w to nie będę bawił. Wymienię cały przegub z tego względu, że ten przegub jest od momentu zakupu tego auta i przy moim szczęściu to będzie tak, że wymienię pierścień i zaraz będę musiał wymienić przegub. Więc tu jest to pęknięcie, więc sprawdzę jeszcze drugą stronę, ewentualnie zamówię dwa przeguby. No i teraz muszę zwrócić honor mojej pani, bo się okazało nawet, że ona w bagażniku powinna mieć olej. Zaraz zobaczymy, czy to była prawda, czy to była fikcja. Który dolewa. Nie, ona mówiła, że dolała i wyrzuciła butelkę. Albo to ściema jakaś, albo... Nie, ma tutaj olej. O, widzicie? Jakiś tam ze stacji. Bo podobno jej się zaświeciła ostatnio kontrolka, że jest za mało. <laughs> Więc teraz też jest za mało. Było. Ale tu jest cały spód zalany olejem, więc będę musiał to zlokalizować. Zobaczymy, czy ja to znajdę, skąd to cieknie.
No i wychodzi mi na to, że chyba ze sprzęgłem się wstrzymam. Uzupełnimy ten olej po naprawie wycieku lub przed. Niech pojeździ trochę i przy wymianie oleju, która tam w zasadzie już powinna być dawno, ale nie było czasu, <clears throat> więc przy wymianie oleju ocenimy stan tego oleju, czy nie jest zmaślony jakiś tam, czy tam się nic nie wydarzyło w tym silniku. Jeżeli się okaże, że jest wszystko ok, oby tak było, to się wymieni te sprzęgło, a jeżeli się okaże, że nie jest ok, no to niestety zrobimy tak jak większość ludzi, po prostu sprzedamy samochód. No i tu możecie mnie krytykować, ale niestety tak to wygląda. Zakup używanego auta to jest loteria i nikt Wam się nie przyzna do tego, że coś z tym autem jest nie tak. Więc dobra, sprawdzam drugą stronę i zobaczymy, co dalej. No i się okazało, że druga strona też jest pęknięta. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć tutaj. O, ten pierścień się rusza. To nieźle jest w ogóle. O. Więc drugi przegub też wyrzucimy. Niestety. Dwa jednocześnie pękły, to coś dziwnego. Nie wiem, ile ona czasu jeździ bez tego ABS-u. Amortyzator wylany. Więc to też jest fajny temat będzie. Zaraz się okaże, że to się nie opłaca naprawiać. Ale moja pani jest zakochana w tym aucie, więc pewnie będziemy robić wszystko. Powiem Wam, że miałem taki chytry plan. Odepnę końcówkę, rozkręcę tu z amortyzatorem, który też jest mokry, i że wycisnę tą półoś i rozepnę ten przegub. Ale się okazało, że ten przegub jest tak rdzą zespawany z tą piastą, że nie ma takiej opcji w ogóle, żeby to nawet młotkiem wywalić. W ogóle to nie idzie.
No i teraz mi się pokomplikowało, bo wychodzi mi na to, że chyba będę musiał to rozbebeszyć wszystko i zdjąć tą piastę z przegubem razem i dopiero spróbować go jakoś wybić. Więc takie to buty. Ciekawe, czy mi się odkręci czujnik ten ABS-u i wyjdzie. A drugi temat jest taki, że auto stoi, olej kapie. Znaczy nie wiem, czy to nie jest tak, że jest pochyło i to zlatuje z tej osłony, ale to świadczy o tym, że tego oleju trochę tam jest. Więc myślę, że tu grubsza naprawa się szykuje jakaś. Dobra, walczę z tym dalej. Plan mam taki, żeby zdjąć tą osłonę i rozpiąć ten przegub i ściągnąć przegub razem z piastą i starczą, ale nie wiem, czy mi się to uda, czy to nie będzie za ciężkie, żebym to tak wycelował, żeby to się rozpięło, więc najprawdopodobniej muszę zlać olej ze skrzyni i wyciągnąć całą półośkę z tą piastą i dopiero to rozpiąć tutaj. No, warunki garażowe, czujnika nie odkręcę, śruba jest tak zeżarta, że w ogóle nawet nie ma jak włożyć klucza w środek, więc zostaje mi go odpiąć tutaj na kostce, no bo tutaj niestety nic nie zrobimy. Więc uśmiech na mojej twarzy. Panie mechaniku, a czemu pan tyle pieniędzy by chciał? Dobra, biorę się. A teraz wam pokażę ciekawostkę. To jest osłona spod tego auta. Narypane oleju jest niesamowicie. I co jest ciekawe, znaczy ciekawe, to się tylko idzie się przeżegnać. Zobaczcie, skąd to leci. Spod korka. Normalnie wisi sopel oleju i tak, generalnie miska, tu spód, tam się jeszcze coś poci, ale tu jest kurwa wszystko suche. O, na ryj mi skapło. Więc cały ten olej, który wyleciał, to wyleciał spod korka. <clears throat> Nie, normalnie tragedia, kurwa, pseudomechaniki. Szok. Normalnie w szoku jestem. Jak można tak zrobić, kurwa, żeby spod korka leciał olej? I mówię, tutaj jak patrzę, dwa miejsca tam widzę, gdzie się coś poci, ale to nawet nie spływa ten olej, nawet go nie ma niżej, tylko jest tam ślad, że jest zapocone, a tak to jest wszystko suche, a tu jest zażygane tym olejem wszystko.
Że nie wiem, kurwa. Normalnie. Chyba się przejadę do tego pana mechanika mojej kobiety. Normalnie się nóż w kieszeni otwiera. Dobra, słuchajcie, ja taki myk robię, bo ja się nie będę tam szarpał z tym przegubem. Spuszczam olej ze skrzyni i od razu zobaczę, co tam jest. Chyba że klucza nie znajdę takiego. I wyjmę całą półoś z piastą ze wszystkim i to sobie rozbiorę na stole. Nie będę tutaj kombinował. Więc taki myk robię. A tutaj i tak muszę to odkręcić, tu muszę też spuścić olej. To od razu zobaczymy, co to za olej jest, w jakim on jest stanie. I zobaczymy, czy to warto coś głębiej wbijać w jakieś naprawy. Cały zestaw mam wyciągnięty. <clears throat> Nawet musiałem sworzeń odkręcić, bo też go nie szło to wybić. Tak jest zarypane, zardzewiałe. A nie mogłem wyciągnąć tej półosi, żeby tam się dostać z czymkolwiek. I teraz rozepnę osłonę, wywinę ją na drugą stronę i spróbuję rozpiąć tutaj tą półoś z przegubem. <clears throat> Powiem Wam, że tragedia jest, ale coś zaczęło wyłazić. Chyba bez łożyska. <clears throat> Nie wiem zresztą, czy to może wyjść z łożyskiem. Zapieczone jest po prostu na amen. Dobra, muszę to jakoś wybić. Oj, powiem Wam tak. Wybiłem to. Najciekawsze jest to, że to tak naprawdę wygląda tak, jakby to było wbite, a nie włożone wcześniej. Tu nic się tak naprawdę jakiejś żadnej rdzy ze spawania z rdzy to ja nie widzę. <clears throat> Więc nie wiem, albo ktoś to wbił, jak to zakładał. Cholera wie. Ciekawe, czy nowy przegub mi w ogóle wejdzie w te zęby teraz. Takie pytanie techniczne. Zobaczymy. A co do czujnika ABS-u, ja nie wiem, jak powinien wyglądać czujnik, ale ten jest taki, jakby go papierem ściernym przerypał. Więc nie wiem, czy ta zepsuta koronka go nie, <clears throat> że tak powiem, nie zepsuła. No ale cóż, będziemy myśleć. Muszę się zastanowić nad tym wszystkim, bo po prostu tragedia to rozbieranie jest tego auta. Na tą chwilę mam to porozpinane wszystko, rozbebeszone. Biorę się za drugą stronę.
Słuchajcie, ta śruba, która trzyma ten czujnik, jest tak wyświechtana, że tutaj nie ma takiej opcji, żeby coś wsadzić. Więc ja ją natnę diaksem i spróbuję ją odkręcić meslem. Dlatego, żeby zluzować ten czujnik, bo myślę, że ten czujnik jest zepsuty, bo on jest wytarty. Chyba że to tak wygląda. <clears throat> I jak to złożę, a się okaże, że dalej jest coś nie tak, to żeby wymienić ten czujnik, żebym nie musiał już tego robić na samochodzie. Najwyżej tą śrubę dokupię nową i wkręcę tu po prostu nową. Zobaczymy, czy to się uda. Udało to się odkręcić kluczem hydraulicznym, taką żabą. O. Więc się obyło bez cięcia. <clears throat> Teraz Wam pokażę ten czujnik, jak on wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać. On jest tak wytarty, więc myślę, że może być tak, że on nie będzie działał tak jak trzeba. No trudno, zobaczymy. Najwyżej się kupi dwa nowe. Zobaczymy, jaki będzie po drugiej stronie. Także tą stronę mam rozbebeszoną. Biorę się za drugą stronę. Już mi się nie chce normalnie. Z drugiej strony czujnik też jest wyślizgany, ale jest odkręcony, jest zruszony. Damy mu szansę, może się okaże, że działa. I tutaj myślę, że będę miał taki sam problem z tym przegubem, bo ten środek ani drgnie. Kurwenka. Więc najprawdopodobniej tak samo będę musiał rozbebeszać jak tamto. Także biorę się. Zobaczymy, ile ten drugi będzie musiał dostać młotków, zanim wyjdzie. Już mnie... Kurwa. Już mnie normalnie ręce bolą. I nikt mi nie powie, że to jest coś dobrze i to tak powinno być. Kurwa, twoja mać. Nawet nie drgnął. Czekajcie, da się zdjąć ten pierścień, żeby widzieć cokolwiek.
O. Tak wyglądają pierścionki. Nic, nic nawet nie drgnął. Końcówka wypadła. Spłaszczy się, <clears throat> a nie pójdzie. Jak ja mam to kurwa wybić? Zaraz nie będę miał piasty. Nikuta nawet nie drgnęło. Ja pierdolę, ale to ktoś bił. Dobra. Szkoda waszego oglądania. Zaczęło wyłazić, ale zobaczcie przy jakim młoteczku. Nie wiem, czy mi to wyjdzie teraz przez dziurę w ogóle. Ale drgnęło to coś. Tylko po mojemu już jest tu tak spłaszczone, że te zęby tego nie puszczą. Chyba że to się wygnie w drugą stronę. Dobra, zobaczymy. Zruszone to jest. Wbiłem to z powrotem, ale weszło lekko. Niby. I muszę spiłować diaksem, obciąć ten rozklepaną część, bo mi to w życiu nie wyjdzie. Obciąłem to rozklepane diaksem. Tu się przeszlifowało trochę, ale to tylko po tym, jak tarcza po tym szła. Wybiłem to gówno. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, żeby to było tak zarypane. Także dobra, kończę ten odcinek. Naprawa Renault Clio, koniec części pierwszej. Trzymajcie się, cześć.